Karol Milewski został mister Olympia.
Mister Olympia.
Nie wyobrażam sobie siebie, gdyby mi coś się takiego, jak powiem, spotkało, no nie wiem, jak ja bym sobie poradził.
I powiem szczerze, że no nie działa mi kciuk za bardzo, zresztą zanikają mi tutaj mięśnie, że wszystko, co robimy, robimy dla samych siebie.
Dokładnie. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz. A dzisiaj chcieliśmy poruszyć bardzo, można powiedzieć, taki ciekawy temat, taki trochę delikatny, ale trochę taki, myślę, że bardzo ciekawy temat, a mianowicie sporty i ludzie niepełnosprawni.
Trochę nawet delikatny temat.
Słuchajcie, na ten, można powiedzieć, temat wpadliśmy dlatego, że jesteśmy też świeżo po Olimpii i tam mieliśmy okazję być świadkami historycznej chwili dla polskiej kulturystyki, bo Karol Milewski został mister Olympia.
Po Olimpii. Dokładnie. Mister Olympia.
Słuchajcie, myślę, że nie wiem, czy to jeszcze kiedykolwiek w historii polskiej kulturystyki się zdarzy, że Polak będzie, no no, ale mówię, że, że, że będzie jeszcze jakiś nowy mister Olympia Polak.
Może za rok powtórzy po prostu Karol swój wynik. Tak, tak.
Wiadomo, życzę, żeby Karol bronił swój tytuł wiele, wiele lat. Natomiast no, fakt jest taki, że mamy mister Olympia, Polacy mają mister Olympia, to już jest historia, to się wpisało na zawsze.
Ale powiedzmy, powiedzmy jeszcze o najważniejszej rzeczy, że Karol jeździ na wózku, więc to jest zawody mister Olympia.
Tak.
Wygrał w kategorii oczywiście osób niepełnosprawnych jeżdżących na wózku i tutaj no, zdeklasował rywali. No samo to, że został mister Olympia, jest naprawdę najlepszym dowodem na to, jaką formę przyniósł.
Wiecie, niektórzy, nie, niektórzy na przykład tam zarzucają, że na przykład na takich zawodach na przykład dla niepełnosprawnych, że startuje mało zawodników, ale coś tam startowało jedenastu zawodników i ten gość, który był drugi, on wygrał w tamtym roku mister Olympia i naprawdę bardzo dobrze wygląda.
Tak. W tamtym roku tak.
Zresztą wszyscy bardzo dobrze wyglądali, to jest w końcu mister Olympia, więc jakby, jakby nie było tak, nie ma co oglądać.
Tam nie ma słabo wyglądających zawodników.
Więc no, Karol, myślę, że go znacie, jeżeli nie znacie, to koniecznie musicie zobaczyć, wejść na jego profil. No jest też naprawdę konkretnie naładowanym gościem, no i przygotował też super formę, także
Rewelacyjna forma była po prostu, no, kosa.
no, także naprawdę chylimy czoła, no i cieszymy się bardzo, no bo to Polak, no i tak jak powiedziałem, no mamy mister Olympia, no kurde, nikt by się chyba nie spodziewał, że, że będziemy mieli Polaka mister Olympia.
No dokładnie.
A tak jak powiedziałem, to, to już jest historia, to już, to już na zawsze będzie wpisane w karty historii.
Historia, tak, to już nikt i nic tego nie jest w stanie zmienić.
Tak.
Ale tutaj ja chciałem jakby wtrącić trochę swoje trzy grosze odnośnie tego, co powiedziałeś, że ludzie zarzucają, że jest mało zawodników. No, ja myślę też, że wiecie, że, że to jest tak, że jak kogoś dotyka, że jak...
Często na mistrzostwach, na mistrzostwach Polski startują. Tam kiedyś trochę więcej może startowało w Polsce.
Tak, tak, ale do... o co mi chodzi, że wiecie, to jest tak, no y, niepełnosprawny nigdy nie byłem i, i Jezu, trzymam kciuki, żeby to się nie wydarzyło i, i współczuję tym wszystkim osobom, które borykają się z jakąkolwiek niepełnosprawnością y, i naprawdę mega podziwiam w ogóle za to, że jeżeli ktoś y, znajduje w sobie tyle determinacji, odwagi w ogóle i siły wewnętrznej, żeby raz nie myśleć o tym, co go spotkało, a dwa, w ogóle zacząć coś robić, żeby no, to życie swoje jakby trochę urozmaicić. Sport oczywiście jest mega fajną zajawką na to wszystko i jakby pokazywanie tego szerszemu, szerszej gronie odbiorców, tak jak Karol tutaj zdobył ten tytuł mister Olympia, jest, myślę, bardzo dobrą motywacją też dla innych, że osób, które oczywiście też są niepełnosprawne, że kurde, skoro on mógł, skoro Karol zdobył tytuł mister Olympia, no to ja też mogę. Może, może nie chodzi mi tu o zdobywanie medali, ale o to, żeby uprawiać sport, żeby się nie zamykać w tych czterech ścianach i wiedzieć, że kurczę, no niepełnosprawność oczywiście bardzo mocno ogranicza i nie jestem sobie w stanie wyobrazić nawet, jak, jak mocno to może wpływać na życie, chociaż zaraz powiem dwa słowa e, o mnie, to, to właśnie to jest takie, myślę, bardzo motywujące dla reszty osób, które borykają się też z jakąś, jakąś niepełnosprawnością, żeby się ruszyć, żeby wyjść i żeby też spełniać swoje, być może jakieś tam marzenia sportowe, nie? A dlaczego chciałem powiedzieć o tej niepełnosprawności w moim kontekście, bo yy, no, wiele lat temu miałem złamany kręgosłup, kompresyjnie co prawda jakby i no, jak widzicie, chodzę, trenuję i, i dzięki Bogu wszystko wróciło jakby do jakiejś tam normalności. Oczywiście ten kręgosłup nie jest wcale w lepszym stanie, wręcz z roku na rok w coraz gorszym, nie był operowany, ale od jakiegoś czasu borykam się z niefunkcjonującą prawą ręką. Mam zakleszczony nerw i tutaj w nadgarstku, czyli cieśń nadgarstka, i mam zakleszczony nerw tutaj w łokciu i będę miał teraz za parę dni robiony zabieg, będą mi uwalniali te dwa nerwy. I powiem szczerze, że no nie działa mi kciuk za bardzo, zresztą zanikają mi tutaj mięśnie i samo to, że ten kciuk nie działa, to już jest dla mnie problem, bo nie mogę na przykład się ogolić prawą ręką, nie mogę umyć zębów, nie mogę przekręcić klucza w zamku, bo, bo kciuk nie działa. I to już jest pewien rodzaj dyskomfortu, więc jak ktoś nie ma ręki, nogi, czy w ogóle nie może chodzić, to naprawdę sobie nie wyobrażam i na maksa współczuję tym osobom.
No powiem Ci, że ja, ja też oczywiście ja jestem naprawdę chylę czoła przed wszystkimi zawodnikami każdej dyscypliny, e, takiej, gdzie właśnie mają jakieś problemy właśnie z tą taką niepełnosprawnością. Ja powiem tak, że y, y, z Karolem miałem też możliwość kiedyś trenować, więc on teoretycznie, no, można powiedzieć tak, że trenuje na sto procent tak jak, jak my, tylko wiadomo, no, po prostu niektórych rzeczy nie może, nie może być, ale to jest naprawdę, jeżeli chodzi o charakter czy coś, no to jest to stuprocentowy sportowiec i ciśnie, że tak powiem, na maksa.
No nie może niektórych rzeczy robić, jasne.
Ale do czego zmierzam? E, wiadomo, że rzadko się zdarza, że ktoś widzi jakby na co dzień takie osoby, które trenują i tak dalej. Natomiast ja kiedyś dawno temu miałem okazję poznać Mariusza Kupczaka. Nie wiem, czy, czy kojarzysz.
A, no jasne.
To był, to, to był jakby, można powiedzieć, pierwszy kulturysta na wózku w Polsce, który robił jakieś takie, można powiedzieć, międzynarodowe sukcesy.
Ja z Mariuszem piszę co jakiś czas. Tak. Wy, sukcesy, no.
Wiem, że on starał się przejść do tej ligi zawodowej, natomiast nie mam pojęcia, czy mu to się udało, czy nie, czy on gdzieś, gdzieś, gdzieś startował.
Czy wiesz co, tam u, u Mariusza głównie to chodziło o finanse, że No niestety, wiecie, takie osoby, które no nie mogą same się za bardzo utrzymać, tak, no bo jest to mocno ograniczające, nie mają zbytnio dużej pomocy od państwa.
Aha. Wiadomo, że tak.
No a nie ukrywajmy, no kulturystyka czy ogólnie no uprawianie sportu takiego na zawodowym poziomie nie jest tanie. Więc jeżeli ktoś walczy o to, żeby no, ta dieta była w miarę zbilansowana i, i żeby jeszcze kupić karnet na siłownię i w ogóle, i w ogóle, no to wcale się nie dziwię, że jakby na resztę nie starcza pieniędzy, no bo nie jest też kulturystyka tanim sportem. Więc jakby tutaj, jeżeli chodzi o Mariusza, no to głównie rozbijało się o finanse, nie?
Nie no, ja to mówię, że też bardzo podziwiam, bo y, też miałem okazję kiedyś dawno temu na, na FIBO y, poznać y, gościa też właśnie na, na wózku, który był y, swego czasu, nie pamiętam jak się nazywał, Scott jakoś tam, on był y, jakby szefem tej, tej, tego, tego jakby odłamu Federacji I F B B Pro, y, ale właśnie na wózkach.
Aha, no, no.
I miałem okazję trochę z nim pogadać i robiłem z nim trening. Więc robiliśmy razem trening, klatę robiliśmy, no więc gościu niesamowicie silny i tak dalej, no naprawdę tam, pamiętam, że na tym maszynie Schmidta to mnie tam zaginął po prostu ciężarami, no ale trochę sobie z nim porozmawiałem, opowiadał mi całą historię, on mówił, że on kiedyś startował w trójboju i tak dalej.
A.
No i niestety miał wypadek samochodowy, no i po tym wypadku się oczywiście załamał, przestał trenować, wszystko i tak dalej, strasznie przytył, pokazał mi zdjęcia później, no to tak naprawdę to no nieprawdopodobnie był po prostu otyły. I gdzieś po jakimś czasie, gdzieś tam sobie to wszystko poukładał w głowie i tak dalej, zaczął znowu trenować i się przerzucił z tego trójboju na, na kulturystykę.
Na kulturystykę.
I wiem, że tam miał sukcesy właśnie w tym, w tym zawodowym, zawodowej lidze i został szefem tej zawodowej ligi. Nie wiem, czy on jeszcze jest tym, tym szefem, czy nie, no nie przypomnę sobie nazwiska, natomiast no, bardzo pozytywna osoba, zaskoczyła mnie właśnie takim podejściem do, do, do tego życia, że wiesz, on mi właśnie mówi, że dopiero docenił to życie po tym wypadku, że, że, że ludzie normalnie, że on wcześniej też jakby nie doceniał tych wszystkich aspektów, które teraz po prostu widzi, nie?
No właśnie.
Więc ja naprawdę bardzo szanuję wszystkich niepełnosprawnych przede wszystkim za to, że potrafią się zmagać jakby na co dzień z takim, z taką, z takim problemem i dodatkowo są sportowcami, którzy robią wszystko to, co robią ludzie sprawni i nie narzekają, nie jęczą i robią ten.
No właśnie. No właśnie. A nie masz, Radek, nie masz, Radek, takiego poczucia, że te osoby właśnie, które borykały się, czy borykają z jakąś niepełnosprawnością, tak, psychicznie i inaczej, in, inaczej postrzegają w ogóle świat otaczający nas, bo
I robią efekty. Są twardsze na pewno niż... Tak, jasne, że tak. Ale myślę, że to też trzeba... Tylko nie wiem, czy to jest kwestia tego, że gdzieś jakiś wypadek, coś zmienia twoje podejście, czy po prostu on już wcześniej musiał być takim twardym psychicznie gościem, wiesz, no nie mam pojęcia, nie? Nie wyobrażam sobie siebie, gdyby mi coś się takiego, jak powiem, spotkało, no nie wiem, jak ja bym sobie poradził psychicznie, no nie wiem, nawet nie chcę o tym myśleć, bo to myślę, że jest coś, coś strasznego, nie?
no, ja tak samo powiem Ci, że Kiedyś jak byłem w Stanach pierwszy raz.
Wiesz, to tak samo tak mówisz teraz jakby o tej swojej kontuzji czy coś, wiecie, to jakby ja też jestem po wielu kontuzjach, po jakichś operacjach i tak dalej, miałem najróżniejsze rzeczy, że powiem, poniszczone i za każdym razem, jak coś takiego się dzieje, to człowiek sobie troszeczkę przewartościowuje pewne rzeczy i zastanawia się.
Tak.
Wiecie, jak miałem tam, nie wiem, dwadzieścia lat, to nie bałem się żadnych ciężarów, mogłem wchodzić, robić to i myślałem, że to jest niemożliwe, żeby się cokolwiek, że tak powiem, stało. Natomiast później faktycznie człowiek już myśli, że to nie tylko jest jakby, nie wiem, kulturystyka, nie tylko ciężary i tak dalej, ale jeszcze fajnie jest żyć normalnie, nie?
Tak, są inne aspekty.
Bez, bez jakichś tam, że tak powiem, problemów zdrowotnych. Więc patrząc na przykład na Colemana, który też można powiedzieć został niepełnosprawną osobą, ale on został przez sport, nie?
No tak, no.
To, to jeszcze, no, tym bardziej jest to, że tak powiem, przerażająca sprawa, więc, więc mówię, no ciężki temat bardzo.
Tak.
Ja naprawdę podziwiam wszystkich ludzi, y, którzy trenują, y, będąc właśnie w jakimś tam stopniu upośledzeni, nie wiem, ruchowo, czy, czy, czy jakoś tam sprawnościowo i naprawdę no, zawsze im kibicuję, więc...
Ja tak samo i, i powiem szczerze, że to już w ogóle, nie?
No a Karolowi to wiadomo, że też, że bo to Polak, nie?
No, Polak, dokładnie.
Nie dość, że Polak, wiadomo, więc...
Ale ja chciałem tutaj jeszcze wspomnieć, bo z, z, z...
Powiem Ci, widziałem się z nim przed, przed startem na, na Olimpii, tam się spotkaliśmy w, w korytarzu gdzieś tam, no i wiadomo, tam życzyłem mu powodzenia, ale powiem szczerze, że nawet sobie nie zdawałem sprawy, że, że tak to się może skończyć. Także super, naprawdę mega się cieszę, jeszcze raz gratuluję, Karol, jesteś naprawdę przeczempionem i dokładnie i no i jesteś, jesteśmy tak, jesteśmy szczęśliwi, że, że to zrobiłeś.
skończyć, tak. Polska siła. Twoja siła, Karol, tak naprawdę. Dokładnie. A chciałem tu jeszcze powrócić do, do jednej kwestii, właśnie tej niepełnosprawności, <clears throat> tego jak byłem w Stanach za pierwszym razem. Miałem okazję trenować w Gold's Gymie w Venice i tam było dwóch właśnie kolesi, których, powiem szczerze, jednego nagrałem jakby, bo robiłem z nim też trening, robiliśmy wykroki, zaraz wam o tym też opowiem, a drugiego kolesia nagrałem tak trochę z ukrycia, bo powiem szczerze, byłem skrępowany, nawet nie wiedziałem, mój angielski jeszcze wtedy był na takim naprawdę mega strasznym poziomie, zwłaszcza w takiej konwersacji, wiecie, light, strasznie, tak, dobrze.
Strasznie dobry. <laughs> Strasznie dobry.
<laughs> Kali być, kali mieć. Chociaż nawet to, bo jakby było kali być, kali być, tak jak teraz, to bym się dogadał. Słuchajcie, koleś miał tylko jedną kończynę sprawną, lewą rękę, miał dwie protezy na nogach i protezę w prawej ręce. Biegał po bieżni, normalnie trenował, robił wykroki, robił wznosy bokiem na barki. Właśnie przy tym ćwiczeniu go nagrałem. Naprawdę, uwierzcie mi, to jest coś takiego, że patrzycie na kolesia i mówicie sobie, jaka to jest psychicznie siła ogromna do tego, żeby po pierwsze dźwignąć się z czegoś takiego, a po drugie jeszcze w ogóle trenować i, i naprawdę dobrze wyglądać.
No to jest coś niesamowitego i wtedy właśnie tak jakby pierwsza e, moja myśl w głowie była taka, że my czasami narzekamy na takie drobne rzeczy w ciągu dnia, coś nam nie wyjdzie, czy że nie wiem, przeziębiliśmy się, że nie możemy trenować, albo w ogóle jakieś inne rzeczy są dla nas problemem, a dla takich ludzi one nie są problemem, bo oni przeszli tak dużo w swoim życiu i zmagali się z takimi w ogóle problemami, że to jest takie, wiecie, no.
A co by nie mówić, to zdrowie jest najważniejsze, nie? To, no i to tak, tego się nie docenia, dopóki coś się nie zaczyna dziać.
Oj, jest, jest.
Natomiast mówię, i pieniądze, i sława, i, pieniądze, i jakieś tam, nie wiem, sukcesy y, sportowe, coś, to wszystko jest zajebiste i w ogóle. Y, ale jak coś się zaczyna psuć, to nagle człowiek patrzy, że no jednak najważniejsze jest to zdrowie, żeby jednak można było to wszystko robić.
Ja wam powiem nawet po robić, tak.
Tak.
No właśnie i to jest to, do czego też chciałem tutaj powiedzieć, nawiązać, że ja od kiedy no, mam złamany ten kręgosłup, to już jest w tej chwili kilkanaście lat, to zawsze się śmieję do mojej żony, że wiecie, jakie jest moje największe marzenie? Żeby na pełnym speedzie przebiec się brzegiem plaży. I ja wiem, że komuś może to wydawać się śmieszne, ale ja nie mogę biegać, bo po prostu mój kręgosłup, mam kręgozmyk, mam pęknięte dwa dyski, jeden w kanału rdzeniowego. Nie mogę robić szybkich, gwałtownych skrętów, nie mogę biegać i skakać. I, a ja kochałem biegać. Ja jak grałem w rugby, to bieganie było czymś, co uwielbiałem, zwłaszcza po lesie, gdzieś tam po górach, właśnie nad brzegiem morza, ale niestety nie mogę.
A.
I to są takie rzeczy, o których, wiesz, czasami się nie myśli, nie?
No tak, jasne.
Patrzysz kogoś, ktoś sobie biegnie i powiesz, a był się przebiec. A ty mówisz, Jezu, ja bym oddał tak dużo, żeby się przebiec, nie?
Tak, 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 tak.
Mimo tego, że jestem sprawny, to naprawdę zazdroszczę takim osobom, więc nie wyobrażam sobie, co by było, gdybym właśnie, nie daj Bóg, tak jak Karol czy inne osoby, które niestety, no, tak się wydarzyło, że jeżdżą na wózku i są niepełnosprawne, że co, co, jak w ogóle ich mental musi wyglądać, jacy oni są potwornie psychicznie silni, nie? To jest niesamowite.
Tak, także y, jaki morał z tej naszej rozmowy?
Nie wiem, chcieliśmy przede wszystkim y, pogratulować Karolowi w tym odcinku i
Szan... Tak, dokładnie. I taka lekka zaduma nad, nad tym, jakie jest życie.
tak. I, i, i ja bym chciał też, żeby właśnie postawa Karola czy innych sportowców, y, osób, które na paraolimpiady jeżdżą, żeby takie właśnie charaktery, takie osobowości były dla nas motywacją.
I co jest najważniejsze w tym życiu.
I żebyśmy w, może w ten sposób trochę pomyśleli, że mój problem to nie jest problem, albo postrzeganie problemu tak naprawdę jest tylko i wyłącznie w mojej głowie, no bo e, gdyby nie było silnej psychiki, gdyby nie było tej odporności i takiej determinacji w tym, że chcę z tym walczyć i, i sobie poradzę, no to myślę, że Karol by nie był w tym miejscu, w którym jest, Mariusz by nie był w tym miejscu, w którym jest, cały czas trenuje, bo mówię, pisze do mnie, mamy kontakt, e, czy cała reszta innych osób, które no, osiągają jakieś swoje takie prywatne nawet cele, bo to słuchajcie, ogólnie chodzi o motywację, to nawet nie chodzi o sport, tylko ogólnie o życie, nie?
Tak, tak. Jasne, jasne, tak. No tak, tak, dokładnie.
No, także taki dzisiaj, słuchajcie, trochę refleksyjny, inny odcinek niż wszystkie do tej pory. E, Ale mam nadzieję, że wam się podobało i że tak,
No ale myślę, że, że przesłanie jest pozytywne, jak najbardziej, bo jak to się zawsze mówi, bez wymówek trzeba robić, tak, trzeba robić to, co się kocha, mimo wszelkich przeszkód.
aby do przodu. I pamiętać, że wszystko, co robimy, robimy dla samych siebie.
Dokładnie.
Poczekajcie chwilę. Kliknijcie subskrypcję kanału S F D. Najlepsze na YouTubie. Pozdro.